Witam, moi drodzy, dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj kolejne rozpakowanie. Moi drodzy, dzisiaj będziemy rozpakowywać statyw. Statyw, który kupiłem w dość okazjonalnej cenie. Ale zacznijmy od początku. Co jakiś czas odwiedzam sklep Action. Action czy Action, różnie to ludzie mówią. Jedni mówią tak, jedni mówią tak. Ja będę mówił Action. No i co? Odwiedziłem sobie ten sklep, jak to zwykle bywa. No i oczywiście, gdy odwiedzam ten sklep, to nie ma raczej nigdy tak, żebym wyszedł z pustymi rękami. Kupiłem tam kilka rzeczy, to ładne, to się spodobało, niedrogo. No i bierze się jedno, drugie. I tak sobie idę, patrzę do góry i tam stoi sobie statyw. Oczywiście taki standardowy statyw, na którym możemy umieścić kamerę, telefon, lampę. I tak patrzę, statyw za 60 zł. No, 59,99. Wziąłem go, obejrzałem i oczywiście kupiłem, ponieważ cena była naprawdę bardzo niska. Na Allegro ten statyw najtaniej możemy kupić za 100 zł. Ja za ten dałem 59,99, czyli 6 dyszek. I co najlepsze, jest rozkładany na wysokość 170 cm. Ma poziomicę, jest obrotowy o 360 stopni. No, a żal było nie wziąć. Firma Lab 31. Ogólnie nie znam tego producenta, ale statyw wziąłem, no bo jakby nie było, ten, który używam, no jest już troszkę wymęczony. Na razie używałem jeszcze tego starego, ale on wygląda ogólnie coraz gorzej, jest połamany, jedna nóżka luźna. No i też tutaj ogólnie nie chcę go już używać ani do lustrzanki, ani do telefonu, ani do lampy, aby coś nie upadło i się nie zniszczyło. Więc dzisiaj rozpakujemy ten statyw i ogólnie na koniec podzielę się moją opinią, czy warto. Ja sądzę, że nawet za 100 zł taki statyw warto kupić. Może i Wam, moi drodzy, również uda się jeszcze znaleźć go w sklepie Action. Jest nawet w pokrowcu, jeszcze zapomniałem dodać. Ale sądzę, że on był w przecenie z tego względu, że był ostatni, ponieważ naprawdę jest to bardzo tanio jak za taki statyw. Rozkładany jeszcze na taką wysokość, z poziomicą, z pokrowcem. No zobaczymy. Rozpakujemy i obejrzymy. Ten film ogólnie nagrywam też dla osób, które mogą być zainteresowani takim statywem, chcą na przykład nagrywać, może zacząć nagrywać na YouTube'a lub mają już też statyw taki jak ja, wymęczony, myślą o jakimś nowym, ale też nie chcą za dużo wydawać pieniążków, to może ten statyw jest właśnie dla Was.
Pora na krótkie podsumowanie. Jak na tak tani statyw jestem naprawdę mile zaskoczony. Wygląda naprawdę profesjonalnie i jest wykonany bardzo solidnie. Plastikowe elementy, jak i nóżki są naprawdę dobrze wykonane i stabilne. Pokażę Wam, moi drodzy, teraz mój stary statyw, który wcześniej używałem. Możecie zobaczyć, jak wyglądał, a dzisiejszy, który pokazałem Wam właśnie w tym filmie. Różnica jest naprawdę, naprawdę wielka. Pod względem wykonania, jak i możliwości jednego i drugiego statywu. Ten statyw świetnie nadaje się do różnego rodzaju urządzeń multimedialnych, takich jak kamera, telefon, a nawet i lampa. Został wyposażony również w poziomicę i dwie gąbki na nóżkach. Składa się go naprawdę bardzo łatwo, a maksymalna wysokość po rozłożeniu wynosi 170 cm. Torba wykonana z cienkiego materiału, który według mnie jest chyba wodoodporny. Ten statyw mogę polecić każdemu vlogerowi, youtuberowi i pasjonatowi fotografii. Od dzisiaj mam nowy statyw, no i sądzę, że przy jego pomocy nagram wiele ciekawych filmów i wykonam sporo ciekawych zdjęć. Pozdrawiam, moi drodzy, i dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego filmu. Do zobaczenia już wkrótce.